Witam, cześć, piątek, 2 stycznia 2026 roku. Słuchajcie, po kilku latach praktyki z panelami fotowoltaicznymi mam dla Was bardzo dobrą radę do przekazania. Mianowicie chodzi o umiejscowienie paneli. I już Wam pokazuję, obrócę obiektyw na drugą stronę. Zobaczcie sobie, tutaj mamy częściowo moją instalację fotowoltaiczną. Pierwsza wiatka, druga wiatka, tam jest taka konstrukcja prowizorka. Na dachu panele fotowoltaiczne, na dachu stodoły, tam mamy 8 sztuk. I słuchajcie, jak widzicie, te 8 sztuk paneli fotowoltaicznych są przykryte śniegiem. Są przykryte śniegiem już od blisko 2 tygodni, a może nawet i dłużej. Tak więc moja rada, nie montujcie paneli na dachu budynku, chyba że nie macie innej możliwości. Bo jeżeli chcecie korzystać z energii z fotowoltaiki w zimie, bez odśnieżenia tych paneli ciężko jest to zrobić, bo produkują marne waty. A tu, jak widzicie, instalacje naziemne właśnie odśnieżyłem. Trwało to około 10 minut. Mam jeszcze z tyłu za stodołą inne stringi, które również odśnieżyłem. I już jest produkcja. A jaka ta produkcja jest w tym momencie, to jeszcze na szybko podejdziemy do warsztatu. A tu pompa ciepła ogrzewająca warsztat. I już sprawdzamy. I proszę bardzo, 2 stycznia 1,9 kW leci sobie ze słoneczka z paneli fotowoltaicznych z instalacji 22,5 kWp. Bez 4 kWp na dachu, które robią tutaj bardzo dobrą robotę, właściwie największą. Podsumowanie tego filmu na koniec raz jeszcze. Jak macie możliwość, wybierajcie panele fotowoltaiczne na gruncie, róbcie z nich wiaty, drewutnie, inne konstrukcje, bądź statyczne konstrukcje fotowoltaiczne. To tyle z mojej strony. Szczęśliwego nowego roku. Pozdrawiam i cześć!